Kapitalne gole w półfinale Ligi Mistrzów. Dla kogo wielki finał? Liga Mistrzów. Real zatrzymany przez Chelsea. Trudne położenie Królewskich przed rewanżem. Real Madryt zremisował z Chelsea Londyn jeden jeden w pierwszym meczu półfinału Ligi Mistrzów. Lepiej rozpoczęli piłkarze Thomasa Tuchela, ale królewscy zdołali się podnieść i doprowadzić do remisu po bramce Karima Benzemy. Przed rewanżem żadna z drużyn nie może być pewna awansu do finału. Obecnie Chelsea jest w dobrej formie, więc w pierwszym meczu stawiałbym na lekką przewagę Londyńczyków. Pierwszy mecz grają w Madrycie, drugi u siebie. Być może nawet będą kibice na tym meczu, co niewątpliwie będzie jakimś atutem. Wiemy, że w Anglii kibice powoli się pojawiają na stadionie. W ostatnim czasie drużyna Thomasa Tuchela gra bardzo dobry futbol, mówił przed wtorkowym starciem Jerzy Dudek. Królewscy już kilka razy w tej edycji pokazywali, że potrafią wychodzić z opresji. Zresztą wydaje się, że Liga Mistrzów to rozgrywki stworzone wręcz dla zespołu Zinedine Zidane'a. Pod wodzą Francuza Los Blancos sięgali po puchar trzy razy z rzędu dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące szesnaście, dwa tysiące siedemnaście. Wiadomo, że Real lubi grać mecze o wszystko. W ostatnim spotkaniu królewscy świetnie prezentowali się w środku pola. Casemiro, Modrić i Kroos, ale mimo wszystko pięć procent więcej szans na awans do finału dałbym Chelsea. Mecze w Premier League są jednak bardziej wymagające i The Blues pokazują dużo lepszą organizację gry. Tuchel jest blisko takiego zespołu, jaki chciałby oglądać, przekonywał były bramkarz królewskich. I faktycznie od początku wtorkowego starcia na Estadio Alfredo Di Stefano, to piłkarze Tuchela przejęli inicjatywę. Pierwszą groźną akcję The Blues stworzyli sobie w dziesiątej minucie. Kontratak lewym skrzydłem rozpoczął Mason Mount, który dograł piłkę w pole karne. Tam świetnie zgrywał ją głową Christian Pulisić. dwudziestodwuletni Amerykanin powinien zapisać sobie asystę, ale znakomitą okazję zmarnował Timo Werner. Niemiecki napastnik z kilku metrów nie potrafił pokonać Thibaut Courtois. Oczywiście należy pochwalić Belga, który wykazał się świetnym refleksem i odbił piłę nogami. To właśnie postawa bramkarza pozwoliła Realowi awansować do półfinału. W rewanżu na Anfield Liverpool nie znalazł jednak sposobu na dwudziestoośmiolatka. Cztery minuty później nie miał jednak zbyt wiele do powiedzenia. Ponownie z dobrej strony pokazał się Pulisić, ale tym razem Amerykanin zdecydował się na solową akcję. W końcowej fazie minął efektownie Courtois i umieścił piłkę w siatce. Drużyna ze stolicy Hiszpanii wyglądała na kompletnie bezradną. Wydawało się, że lada moment Chelsea strzeli kolejne gole.
Sygnał do ataku dał Karim Benzema. trzydziestotrzylatek oddał groźny strzał zza pola karnego. Edouard Mendy nie miałby większych szans na obronę, ale golkipera uratował słupek. To jednak obudziło i napędziło gospodarzy. Parę minut później Francuz zdobył swoją szóstą bramkę w tej edycji L M. Benzema wykończył zespołową akcję. Dośrodkowanie Marcelo, zgranie głową przez Casemiro, a później przez Edera Militao. Brawa bił po tej akcji sam Sergio Ramos, który oglądał mecz z trybun. Cieszył się również Zidane. Być może zmiana gry Realu wynikała z tego, że padał deszcz, podobnie jak w ostatnich Grand Derby. Po przerwie lepsze wrażenie sprawiał Real, ale gospodarze nie byli w stanie przechylić szali na swoją korzyść. Zidane po raz kolejny pokazał swój kunszt trenerski. Chelsea nie miała wielu dogodnych okazji do zdobycia bramki, w czym zasługa taktyki królewskich. Remis oznacza, że losy awansu do finału rozstrzygną się za osiem dni w rewanżu na Stamford Bridge.